Witam wszystkich serdecznie na dzisiejszym odcinku. Dzisiaj będzie taki odcinek z takiego Kokscrafta. To będzie taki poradnik, jak wygrać a większość aren, jak jesteście sam kontra 12 osób, czyli gracie składy, grając samemu. Przykładowo jak ktoś wyjdzie, czy jakaś osoba będzie awkowała, to wam teraz tutaj daję taki malutki poradnik, jak wygrać większość takich arenek, grając oczywiście solo. Jeżeli wam oczywiście się poradnik się spodobał, zostawcie oczywiście łapeczkę w górę. Możecie oczywiście śmiało napisać jakieś różne swoje sposoby, jak wygrać samemu mecz. I co? Bez dużego pitu pitu życzę wam oczywiście miłego oglądania i śmiało piszcie w komentarzach, czy byście chcieli więcej takich odcinków z zapisów live'ów. Miłego oglądania. Tutaj na pewno nie mogę iść. Czy można duo? Na razie nie wiadomo. Na razie nie wiem, czy będę mi się chciał grać z widzami przez to, że trzech dodałem, trzech wyszło specjalnie. Trudno, jeżeli inne sobie to będą wychodzić, no to przez to inni widzowie nie będą grać. To będzie taka mała kara. Co jest? Nie wiem, dlaczego nie trafiłem. Miałem o tym chodzić, jak coś to na pewno cię dodam. Akurat ciebie mogę zaufać. Dobra, jak albo zieloni, albo czerwoni będą mieli już łóżko, mogę ich atakować. Tylko wątpię to, że sam mogę dać radę. Poczekam jeszcze na jednego diaksa. Albo nie, bo będę miał ochronkę dwójkę i tak. Tu, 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 tu. Dodasz, bo nie wiem, czy odpalać kompa. Bo ty jesteś Alan, tak? XX Alan. Bo jeżeli tak, to możesz, jak chcesz, odpalić kompa. Nie wiem, jak chcesz. Albo możesz mnie oglądać, albo po prostu chcesz, to możesz dołączyć.
A, jeden poszedł na diamenty. Co on odpierdziela? Aha. No to możesz zagrać jak chcesz, Alan.
Without angels. That is how I feel when the mirror shows me a stranger.
Ładny speed bridge.
And I know they're just fragments of a world where your absence all I get to see. Take me back to the planet where you and I are still meant to be. 'Cause I'm incomplete when you ain't by my side, when you don't wake up next to me.
Wiedziałem, co chciałem zrobić. Ale coś nie wyszło. Martwi mnie to, że mogą mieć potkę niewidzialności, wtedy będę miał problem.
I imagine you waiting by my doorstep.
To. Trochę zagram na cwaniaka.
Before I realize it's a picture in my head, in my head. And I know they're just fragments of a world where your absence all I get to see. Take me back to the planet where you and I are still meant to be.
Potka? Potka. Grasz jeszcze z widzami? Tak, będę grał, tylko niektórzy za to, że wyszli specjalnie z areny, no to ograniczymy party. Bo trzech śmiaków poszło, specjalnie wyszło z party.
Okej. Ja w ogóle dziwi, dlaczego nie chcą iść do zielonych. Tylko muszą iść do mnie. Albo sobie soja, albo specjalnie poszli do mnie. Pod koniec tego skoczności. Próbuj dalej. Kempy. <laughs> Mówi to typ. Dawaj, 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 zdążysz, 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 zdążysz. Dobra. Ziutek, ban teraz dłuższy, jeżeli się nie ogarniesz, ban na zawsze. Wybieraj.
<laughs> Jak kolego go zdradził. Kolego go zdradził. Tylko przez to już przegrałem. Już nie mam szans. Nie mam łuku, to już... Kapiszon. <laughs> Jebany kolemiarz. Się zlitował biedny chłopczyk. Fajny team sojusz. Już nie mam przez to szans. Jak zrobię sobie sojusz. Spokojnie, moderator go wyciszył. Jest moderator na kanale, więc nie muszę się przejmować trochę jakimś dzieckiem. Zadał albo od czasu, chyba od czasu zadał, mi się tak wydaje.
I got trapped in your
Tylko, że ja nie mam tylko czasu na pójść po diamenty. Żeby mi trochę to pomogło.
room, those eyes kept following me. Something popped in my brain, oh baby, only you I see. Feels like I'm going in.
Wiesz, ale to a on tego nie zrozumie ci więc. A myślę, że wiesz, że łuk to dla niego to nie wiem, klątwa.
Baby, come on, come on, baby, baby, come on, let's go. I'm losing
No, troszeczkę za wolno. Dobra, będzie autodestrukcja, zaraz to powoli można iść. Najczęściej tak przegram, bo nie mam szans. Oni są ogarnięci. Dwóch umie dobrze speed bridge robić, a jeden tylko diamenty bierze. Nic więcej. Więc ja na pewno nie mam szans na wygraną. Mógłbym mieć szansę, jakbym poszedł na tego mango. Cześć, doktor.
Bym miał szansę, jakbym poszedł na to mango. To bym miał szansę, ale tak to... Niestety nie. Dobrze, że mam generator troszeczkę ulepszony. To mi bardzo pomoże chociaż. Zostanę tu przynajmniej przez 2 minuty i potem idę. Boję się też, że mogą być kolejną potką niewidzialności. Już trzeci raz próbowali na potce niewidzialności, ale niestety im nie wyszło. Dobrze, że ten trzeci do mnie strzela, bo za trzecim razem nie wiedziałem, że tu koleś był. Kompletnie go nie widziałem. Dobrze, że golem jeszcze żył. Tylko mogą być teraz na serio na potce, już mogę zginąć. Czekam tylko jeszcze na miecz.
Led me all the way to the ocean's end. You told me don't worry.
Tylko szkoda, że mają mida, bo mają wtedy dostęp do diamentów. I szkoda, że robię z Team Sojusz. Że 6 osób na mnie idą. Zieloni, czerwoni. Więc też głupio, ale cóż. Wiecie co, zaryzykuję też patykiem. To nie jest zły pomysł. Zagram sobie też patykiem. Moja, poczekajcie, szansa? Nie, nie, no za daleko, nie mam szans. Biorę jeszcze tylko patyk. Dobra, muszę iść na mida powoli. Ile mam strzał? Tak, to za mało, kompletnie to jest za mało. Dobra, trudno. Najwyżej padnę. Trzeba ryzykować. Tylko mówię, jak ktoś nie ma manga, to ja mam przewagę. Mam mango, dobra. I to jest właśnie moja duża przewaga. Tylko muszę być niestety na shifcie. <sighs> Najgorsze, że ja tylko jednego widzę, a nie widzę trzech osób. To marchewka na środku? Wiesz co, dla mnie to jest mango. Taki sam jakby powiedzieć kształt. Boję się tylko tych zielonych. Nie, pierdzielę, ja pilnę tylko tych czerwoniaków.
Nie mam za dużo strzał też, więc niestety mój minus. Ja nie mam szans. To będzie dla mnie GG już. Jeden gdzieś się już buduje. NDP. Nie. Jeżeli koleś utknął, mam wygraną. Utknął koleś. Dobra, jeden zabity. Drugi jest. Dobra, tego jednego kolesia mogę już zignorować. Mam go. Jeszcze jeden. Tylko mam mało strzał strasznie. Wygrałem. 1 kontra 9. 1 kontra 9. O, żeż w dupę jeża średniowiecza. O.